Cześć, dzień dobry. Dzisiaj robimy trening z piłką, skupimy się na pośladkach. Zacznijmy od rozgrzewki, wymachy rąk góra i dół. Jak się czujecie? Czy ćwiczycie ładnie codziennie? Mam nadzieję, że tak. Działamy, działamy. Krążenia ramion do tyłu, do przodu. Skłony w bok. Dodaj delikatne wypchnięcie biodra do boku, dzięki temu utrzymasz równowagę. Rotację. Pokażę Ci teraz pozycję od boku, dlatego że jest to ruch miednicą do przodu i do tyłu. Poczuj różnicę, jaka jest pomiędzy wysunięciem bioder w tył, a podwinięciem ich pod siebie. Docelowo przy każdym ćwiczeniu dążysz do tego, żeby miednica była ustawiona neutralnie, czyli spróbuj już teraz zatrzymać ją dokładnie na środku. Stopy szerzej niż biodra, pięty wbite w podłogę, kolana na zewnątrz, przysiądź na piłce i wstań. Uwaga, piłka może uciec spod pupy, więc bądź uważna. Dobra. Weź piłkę do ręki, stań sobie znowu szerzej niż biodra palcami na zewnątrz, dotknij piłką do podłogi, następnie wysuń ręce razem z piłką do sufitu. Jak widzisz, plecy są prościutkie, czyli wypychasz biodra w tył i prostujesz się, wypychając je w przód. Brzuch cały czas jest delikatnie napięty. Kolana ciągną na zewnątrz.
Dobrze. Oprzyj łokcie na piłce i dodaj skręt. Raz jedna ręka prostuje się w kierunku sufitu, raz druga. Stój mocno na nogach, pięty wbite w matę, plecy proste. Ok, wstań sobie, znowu weź piłkę do rąk, ale tym razem spróbuj zrobić zejście do przysiadu jak najniżej możesz. Jak widzisz, piłkę na podłodze odstawiamy troszkę bardziej w przód, przed siebie. Dzięki temu bez problemu zejdziesz z biodrami jak najniżej możesz, piłka nie będzie blokowała ruchu. W górę wydech, w dół wdech. Chyba nie muszę mówić, że plecy proste. Dobrze, jesteśmy po rozgrzewce. Piłka już jest w Twoich rękach, stajesz sobie znów, tak jak do przysiadu sumo, palcami na zewnątrz i zobacz, w momencie robienia przysiadu podnosisz piłkę nad głowę. Głowa chowa się między ramionami. Pięty koniecznie stoją na macie. dziesięć powtórzeń. Już parę zrobiłyśmy. W dół wdech, góra wydech. Fajnie. Odstaw piłkę na podłogę, oprzyj się o nią, stopy dosyć blisko do piłki, przy piłce i kolana delikatnie ugięte. Jedna noga kopie w tył, kopie i jest długa. Ty jesteś oparta o piłkę, ale pilnuj, żeby nie za mocno, dlatego że jeżeli oprzesz się na niej całym ciężarem, stracisz równowagę. Ona ma być tylko elementem, który pomaga Ci stać na nodze. dwadzieścia powtórzeń na nogę. Znowu już trochę zrobiłyśmy. W tym momencie nie wiem ile, ale cały czas lecimy. Policzymy sobie. O, koniec. Dobrze. I druga noga. dwadzieścia. Policzymy sobie od tej porządnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Połowa zrobiona, skup się na pośladku. Brzuch napięty, plecy stabilnie. I rozluźnij. Fajnie. Bierzemy piłkę pod pachę, druga ręka jest wysunięta w bok, a noga kopie w bok, do góry. Pilnuj, żeby noga, na której stoisz, była troszkę ugięta, a noga, którą podnosisz, palcami skierowana do przodu. Tułów pięknie stabilny, wydłużaj szyję do sufitu. Warto jest znaleźć sobie jakiś punkt na podłodze, w który patrzysz. Będzie Ci wtedy lepiej utrzymać równowagę. Również dwadzieścia powtórzeń. Już zrobione, zamieniamy stronę. Ręka bok i lecisz. dwadzieścia, dziewiętnaście, dziesięć, końcówka trzy, dwa, jeden. Fajnie. Ostatnie ćwiczenie. Leżysz na podłodze, pięty wbite w piłkę. W kolanach jest mniej więcej kąt prosty. Spróbuj teraz podnieść biodra jak najwyżej możesz i napiąć pośladki. Nie roluj pleców, podnieś plecy i pupę naraz. W górę wydech. Również dwadzieścia. Nie zwalniaj, góra, dół. Góra, dół. Jak tam, jak tam?
I rozluźnij. Aha, czy ja mówiłam Wam o tym, że w dzisiejszym treningu nie robimy przerw? Nie robimy przerw. Śmigamy dalej z przysiadem. Stań sobie szeroko i lecisz dół. Wstajesz dziesięć razy. Wstajesz. Kolana mocno na zewnątrz, głowa chowa się między ramionami. W górę wydech. Jeszcze moment. Ruch jest dokładny. No i masz to. Odstaw piłkę na podłogę, dłonie oparte, kolana ugięte, kopiesz raz, dwa, do dwudziestu, trzy. Szyja w przedłużeniu tułowia. Nie opieraj się o piłkę zbyt mocno. Przede wszystkim polegaj na nodze, która stoi na podłodze. Rozluźnij. Druga noga. Raz, dwa. Noga, na której stoisz, ugięta. I rozluźnij. Piłka pod pachę. Lift w bok. Stój, stój stabilnie. To element ćwiczenia, żeby utrzymać równowagę. Zamień stronę.
Barki opuszczone, szyja długa. Momencik został. Rozluźnij, kładziemy się na plecy. Pięty wbite w piłkę i biodra góra. Tutaj możesz czuć napięcie zarówno pośladków, tyłu uda, jak i łydek. Głównie jednak proszę skup się na pośladkach. Jeżeli czujesz, że łydka jest zbyt mocno spięta, sprawdź, czy przypadkiem nie odpychasz się palcami stóp. Pięta musi cię odepchnąć. Luzik. Ostatnia seria przed nami. Wstań, piłka w dłoń, dziesięć przysiadów z piłką nad głowę. dziesięć. Wydech. dziewięć. Wydech. osiem. siedem. sześć. Kolana na boki. pięć. cztery. trzy. dwa. I jeden. Piłka na podłogę. Lift. Noga, na której stoisz ugięta, druga długa i kopie w tył. Parę minut ćwiczeń Ci zostało, już dasz radę. Rozluźnij. Druga noga dwadzieścia.
Połowa zrobiona. No i dobrze, wstajemy, piłka pod pachę. Druga ręka w bok. No i noga, dwadzieścia. Brzuch napięty, stabilna sylwetka. Długa noga. I dobra, zamieniamy stronę. Barki opuszczone i jest dwadzieścia. Ok, i ostatnie ćwiczenie, ostatnia seria. Leżysz na plecach, pięty wbite i biodra góra. Raz, dwa, trzy. Napnij pośladki w górze z całej siły. Jak jest, już końcówka. Góra, dół. Rozluźnij. Wielkie brawa dla Ciebie. Aż wstanę, żeby Ci bić brawo. Brawo!